But who cares? Pokażę Wam dzisiaj mój e, protip na usta, kiedy nie mam konturówki. Sama mam ostatnio też takie rozkminki, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie. Hello guys and welcome back to my channel. Kochani, mam nadzieję, że przede wszystkim włączyłam opcję mikrofonu wbudowanego i mnie będzie słychać, <clears throat> jeżeli będę musiała tego nagrywać drugi raz. Ale hejka, stęskniłam się. Stęskniłam się, bo nie było mnie teraz um, półtora tygodnia, tak mi się wydaje. Ale wracam, miałam teraz w sumie sporo do roboty, przede wszystkim ze studiami i dlatego nie miałam czasu nagrywać cokolwiek, czegokolwiek. Um, ale jestem. I kochani, chciałabym, żeby ten vlog był mega luźny, trochę sobie porozmawiamy, pokażę Wam, co robiłam w tamtym tygodniu. I tak, jest ogólnie godzina dwudziesta czterdzieści pięć. I tak, piję kawę mrożoną. Ale robię to, ponieważ chcę dzisiaj zedytować ten film i chcę skończyć prezentację, którą mam na piątek. Um, I co? Może mały update, co tam u mnie. Ogólnie e, trochę roller coaster emocjonalny, jeśli mam być szczera, ale raczej na pozytyw. Spędziłam ostatnie pięć dni ze swoimi znajomymi. Cały czas wychodziliśmy mm, i szczerze mówiąc, było super. Byłam też na urodzinach w ten weekend, dlatego w sumie sporo wychodziłam. Jestem dzisiaj mega zmęczona, ale, ale tak, ale chcę po prostu zrobić to, co mam zrobić i mieć to z głowy i mieć jutro wolną głowę. Co jeszcze? Co jeszcze mogę wam opowiedzieć? Mm, marzec jest, jest takim miesiącem chyba wielu zwątpień i, i takich, wiecie, jak wychodzi słońce, to jest cudownie, jak pada deszcz, jest ponuro, to jest znowu beznadziejnie. Ja też jestem trochę jak roślina i jak ja mam słońce, to jestem bardzo zadowolona z życia. Nagrywam teraz vloga. Zdecydowanie moim guilty pleasure jest picie kawy o każdej możliwej porze dnia. Najprawdopodobniej nie zasnę za szybko. But who cares? Ale dobra, kochani, bez zbędnego gadania. Usiądźcie wygodnie, zróbcie sobie coś dobrego do picia, do jedzenia, wychillujcie się i zapraszam na weekly vloga. A, jeszcze jedno. Polecam zaobserwować mnie na moim Instagramie, ponieważ jeżeli nie dodaję filmu, to z reguły Was o tym informuję, a jeżeli dodaję, to tak samo Was informuję. Ogólnie tam jakby jestem, no częściej się udzielam, tak samo na TikToku. Także, całusy!
Hello guys! Słuchajcie, od jakiegoś czasu próbuję, no od jakiegoś czasu, od tygodnia w sumie, próbuję tworzyć coś z tymi wałkami na głowie. I do tej pory nic mi z tego nie wyszło, więc naprawdę jeżeli w końcu mi się zakręcą te włosy, to będę mega zadowolona. Nie wiem trochę, co zjemy na śniadanie, ale mam ochotę na jajka z serem, więc myślę, że może zrobimy szakszukę z, um, z fetą. Let's go! Nie no, pogoda jest taka cudowna, że chce się żyć. Chce się żyć. Dzień bez deseru to dzień stracony. Okej, cofamy się teraz do piątku. I zobaczcie teraz, jak idę z moją przyjaciółką do six nine six. I od razu mogę mega polecić to miejsce, jeżeli szukacie jakiejś nowej biżuterii, a czy srebrnej, czy pozłacanej. Mają po prostu piękny asortyment z naturalnymi kamieniami. Ja mam od nich jeden łańcuszek a, i on już ma prawie rok. A, z takim serduszkiem, w środku jest kamień. Mm, ale no jakby te, te łańcuszki są naprawdę przeróżne i, i są po prostu przepiękne. Więc jeżeli szukacie czegoś troszeczkę w innym stylu, polecam. E, no i w piątek jeszcze z moją przyjaciółką poszłyśmy pierwszy raz do Kabaru. Chcieliśmy bardzo spróbować e, ich menu i nie powiem, że to było jakieś mega zaskakujące, ale na pewno mogę mega polecić ich zupę kimchi, która po prostu jest w moim sercu. Mogłabym ją jeść codziennie, to było coś pysznego. Także tak.
No i kochani, ogólnie, tak jak mówię, ten vlog jest trochę taki, wiecie, troszeczkę z zebraniem materiału z tygodnia. No i przejdziemy sobie do niedzieli. I w niedzielę był targ, który nazywał się Jestem Slow. I było tam wystawione parę stoisk z jakimiś takimi niszowymi markami, z naturalnymi kosmetykami, jakieś stoiska z ubraniami, jakimiś takimi właśnie dopiero powstającymi markami. Mega fajne, fajna sprawa i ja sobie zakupiłam tam okulary. Ale no, ogólnie też mega polecam rozglądać się za takimi eventami w Warszawie, bo jest ich sporo, a, a to było bardzo, bardzo spoko. Także yes, lecimy dalej. <laughs>
Piękna Jaki jestem piękny.
Dobrze wyglądamy w tym świetle. <laughs> Mm, mm. Dobrze, kochani, dzisiaj wam pokażę, pokażę wam dzisiaj mój e, protip na usta, kiedy nie mam konturówki. A więc użyjemy sobie brązowego cienia, takiego. Yo! Kochani, wychodzimy na kolację i widzę się z koleżanką. Nie wiem do końca, co będę jadła. Mam ochotę na coś azjatyckiego, idziemy do elektrowni, a tam jest raczej spory wybór. W każdym razie zaraz ruszam, bo pójdę sobie tam pieszo, zrobię sobie spacer i mam dzisiaj taki humor mega na taki cozy dinner i szczerze mówiąc, to najchętniej bym została w kołderce. Mam taki jakiś... Bateria mi się trochę wypaliła dzisiaj, ale nie poddajemy się. Nie poddajemy się, kochani. Wychodzimy. E, muszę iść teraz tylko coś małego przekąsić, kupić coś w Żabce, bo nie jadłam nic od godziny dwunastej, słuchajcie. I, a jest godzina dziewiętnasta za dwie. Hmm. Lovely. Także, także tak.
Zrobiłam sobie taki lekki natural makeup i... I tyle. Pokażę wam stylówkę. This is it. Słuchajcie, nie mam siły. Naprawdę. Mam na sobie czarne ugi, te wysokie, e, lewisy, bluza z Enrage, rozmiar S. That's all. Naprawdę to jest maks moich możliwości. Żałuję, że nie mam dresów. Mm. Ale w sumie się cieszę, bo elektrownia jest takim miejscem, gdzie jest trochę muzyki, jest więcej ludzi, jakby czuć życie. Więc cieszę się, że idziemy do takiego miejsca, a nie do jakiejś takiej poważniejszej restauracji, bo myślę, że mogłabym dzisiaj zasnąć, a tak to trochę się pobudzę. So that's good, that's good. Jutro mam zajęcie na ósmą trzydzieści. So that's not good. Ale tak, także nie chcę wrócić jakoś późno. O dwudziestej drugiej chciałabym wracać mniej więcej. I... I tak. Dobra, kochani, lecimy. Hej wam, mamy wtorek i spóźniam się już na zajęcia. Wczoraj byłam w elektrowni po Wiśle i poszliśmy z koleżanką ostatecznie na happy hours. Także naprawdę Cuba Libre za czternaście złotych to jest, to jest dobry deal. Nie czuję się najlepiej dzisiaj, powiem szczerze. But that's okay. Myślę, że pączek z moda dzisiaj by mi poprawił humor. Sama mam ostatnio też takie rozkminki, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie. E, ogólnie relacje międzyludzkie. Em, że co rozmawiam ostatnio z jakimiś moimi koleżankami, to przechodzą przez taki etap z chłopakami, gdzie chłopak jest zainteresowany spotkaniem się z tą drugą osobą. Jakby zastanawiam się, o co chodzi teraz? Jakby co to jest za jakaś moda u mężczyzn, chłopców, mężczyzn, żeby po prostu nic nie zaplanować, nic nie ogarnąć, nie zaprosić, tylko najchętniej to by w ogóle nic nie zrobili, tylko się pojawili gdzieś. Najlepiej, żebyś ty wszystko przygotowała. Nie wiem, o co chodzi. Ogólnie mam wrażenie, że mega się rozmył ten moment, kiedy mężczyźni zapraszali kobiety na te pierwsze randki i te pierwsze randki nie odbywały się w domach, tylko się odbywały gdzieś poza domem. I, i nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Mam takie spostrzeżenie, że chłopcy teraz lubią się albo wprosić do domu, albo, albo w ogóle nic nie zaplanować, albo zaprosić do swojego domu. Nie wiem, o co chodzi, ale chłopcy, jeśli ktoś, jeżeli jakiś mężczyzna to ogląda, please don't do it.
Please. Tak sobie myślę, fajnie jest być osobą, która jest zaproszona na randkę, nawet na kawę, na randkę po prostu gdzieś poza domem, ktoś cię gdzieś zabiera, coś wymyśla. Jesus, o co chodzi, że teraz w ogóle to nie jest jakieś w modzie chyba czy coś, bo dosłownie, no nie wiem. Ja jestem fanką randek ogólnie, naprawdę lubię chodzić na randki. Lubię poczuć, że ktoś mnie gdzieś zabiera, jakby nawet niekoniecznie, że płaci, ale że wymyśla coś i chce wziąć, jakby przejmuje inicjatywę, wiecie o co chodzi? To jest mega fajne, mega fajne uczucie, przede wszystkim daje ci takie poczucie, Jesus. Może nie, że bezpieczeństwa od razu, ale uff, takie pewne uczucie na pierwszej randce, że ktoś naprawdę komuś zależy, wy wiecie o co chodzi. A tak to ja też przyjmuję zasadę, jak się zaczyna, tak się kończy relacja. I jeżeli ktoś daje mało wysiłku na początku, to też z tego powodu się ta relacja zakończy. Ale no. Let me know, jakby co wy uważacie na ten temat, bo może po prostu i ja na razie nie trafiam.